Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony ROLmet Games. Znajdujemy się na mapie Dzika Dolina z serii Spadek od seniora. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się sprzedażą pszenicy, bo jest na to pora, jest dobra cena i chcę ją sprzedać dzisiaj. Yy, ogólnie no, stan konta mi się trochę powiększył, że tak powiem, bo ostatnio miałem chyba bodajże cztery tysiące. Yy, tam sprzedałem parę prosiaków, bo mi tam się wylęgły i tam sprzedałem chyba trzy prosiaki. I tutaj zaś potem sprzedałem produkty, tutaj pomidory i truskawki i z tego tytułu zarobiłem dwa tysiące. No i teraz aktualny stan konta to jest sześć tysięcy. No, pójdziemy sobie teraz do trzydziestki. No, ostatni tutaj odcinek na, na tym kanale tutaj, jak robiłem ostatnią pracę, to opryski tutaj na polu obok. A dzisiaj się zajmiemy sprzedażą tutaj zboża, tak jak mówiłem wcześniej. No, traktor dosyć ładnie zapalił, jak na te warunki dziś zimowe, to powiem, że idealnie, wzorowo wręcz. Już nie ma tragedii. Pojadymy sobie po przyczepę, tutaj pod tutaj wiatą stoi tutaj przyczepa. Chyba z tą jedną przyczepę pociągniemy sobie, bo myślę, że z dwoma będzie problem. Bo pod górę może być problem, że podciągno, pociągła ta trzydziestka, dwie przyczepy. Tak mi się wydaje. Bo ostatnio raz jechałem z dwoma przyczepami, to no istny Saigon był, że tak powiem. Miał co robić. O, widzicie tutaj, jak wygląda tutaj krajobraz tutaj przede mną. Widzicie, taki biały, bo był przymrozek. Bo teraz aktualnie mamy styczeń. Yy, tutaj styczeń, około dziesiątego stycznia, tak mniej więcej jest. Ogólnie nieźle, inne lata bywały gorsz, gorsze lata, że tak powiem. Bo śnieg był po, do pasa prawie, nie? No teraz już ocieplenie klimatu, więc no, aby tylko takie trochę białe się zrobiło. Yy, tu sobie rozłożymy dmuchawę. O, gitara, ale kurczę blade, nie wiem się rozładować to zboże. Chyba nie to. Yy, muszę się nauczyć obsługi. O. O, w ten sposób. Żmijka rozłożona, więc możemy ładować na przyczepę. Teraz, co ładnie. Tak myślę, że może jeden transport nagramy sobie tutaj. Tak do rozrywki. O, pszenica to się tu ładuje ładnie.
No tutaj widzicie, mam taki ekran z daleka, widzę procenty i tutaj poziom naładowania. No to jest z takiej tutaj, takiego moda zwanego tutaj, yy, zaraz wam powiem, ustawienia dodatkowe, nie, to jest, yy, gdzieś tutaj to było, yy, tu poszukamy, gdzieś tu miałem to. Chyba że wyłączyłem tego moda, bo już tutaj dawno nie byłem. Yy. O, to jest właśnie to, ustawienia dodatkowe. H U D włącz, wyłącz, coś takiego. O, co mogę wyłączyć, H U D-a nie ma nic. To jest chyba to właśnie, te ustawienia dodatkowe. Tu na przykład oświetlenie, ja mam na przykładowy folder, a możemy wyłączyć, jest w ten sposób teraz. Jest takie bardziej białe. O, ja mam przykładowy folder, o, w ten sposób i tak sobie na tym nagrywam. No i dobra, jadymy to sprzedać. Zobaczymy, gdzie jest najlepsza cena. Mamy w ten sposób. No i najlepsza cena pszenicy jest aktualnie, o, styczeń, tutaj jest ogólnie cały rok, tutaj jest taki wykres, gdzie najlepsza jest cena. No i aktualna cena najlepsza jest na skupie, już wam mówię, tutaj jest tysiąc sto, tysiąc dwieście czterdzieści i skup przy torach jest chyba lepsza cena, bo tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy. I chyba skup przy torach zaznaczymy sobie i na mapie mi pokazuje, że to jest gdzieś chyba tutaj, gdzieś bardzo daleko chyba. O, tutaj. Silos tory. No kawałek jest, no ale myślę, że damy radę spokojnie. Powoli do przodu sobie pojadymy i sprzedamy to zboże. E, co wam tu jeszcze powiem, bo już zanim pojadymy tam. No tutaj widzicie, w tunelach pustki są, bo widzicie, przymrozek jest i my wszystko na razie po... A znaczy wiadomo, no, produkcja zamknięta, bo musiała być ocieplane, nie? Wiadomo. O, tu takie widzicie, folią nakryte. No ale nic nie uprawiamy, bo zimno jest aktualnie. Bym musiał mieć ogrzewane tutaj tunele. I na razie jest tutaj pusto. Dobra, jedziemy sobie dalej. Po prostu bym musiał mieć jakieś ogrzewanie, jakiś piecyk czy coś w tym stylu. A nie mamy żadnego piecyka, więc na razie jest tak. W ten sposób, czy jest bez tutaj produkcji. Chyba produkcję zaczynamy dopiero od marca, jak się zrobi cieplej.
No w prawdziwym życiu wiadomo, no kurczę blade, truskawki zimą nie rosną, chyba że, nie wiem, ktoś ma ocieplany tunel, ale to już chyba w ciepłych krajach, tam gdzie słońce jest, bo u nas teraz za mało słońca jest aktualnie, bo jest krótki dzień, więc no co to może urosnąć dużo, nie? O, tam widzicie taką zieloną kreskę, tam, tam tak z daleka, to tam właśnie do tego miejsca jadymy tutaj. No i tak sobie tu jadymy powoli. O, żebym tutaj zjechał trochę z pobocza, że tak powiem. O, tam widzicie, drobne problemy techniczne musiałem naprawić. Już jestem z powrotem. O, włączę sobie mapę. O, tutaj jeszcze kawałeczek, tu dojadymy i będziemy na miejscu. No, trochę czasu się jedzie, że tak powiem, no nie ma tak łatwo. No widzicie sami, tutaj ósma godzina jest, piętnaście po ósmej, a jeszcze latarnie się świecą, bo jeszcze, no, jest zimowa pora, więc jeszcze jest dopiero słońce dopiero wschodzi. Więc no, jest do, to jest krótki dzień, że tak powiem, o, po prostu. No, jest dosyć zimno, tak jak mówiłem wcześniej, chyba z około tak minusa pięciu stopni, coś w tym stylu. Więc no, nie jest za ciepło. Ale nie jest aż tak źle, nie? Powiem wam, że jest dobrze. Droga przejezdna, nie jest ślisko, tutaj posypali solą tutaj, więc jest git. Tutaj co mi brakuje w tym traktorze, to widzicie drzwi tutaj, trochę wieje mi tutaj, zawiewa tutaj, jest przeciąg czasami bywa tutaj, bo no jednak tych drzwi brakuje. Tu z tyłu też nie mam żadnej tutaj okna, nic takiego, więc no, no trochę kiepsko jest. No ale damy radę, nie? Jeszcze kawałek i będziemy na miejscu. O, teraz wam pokażę kamerę z zewnątrz, tak tutaj wygląda. Na zewnątrz, tu koło lasu jadymy. Tu widzicie, jakiś samochód się za mną ciągnie, właściwie dwa samochody.
Tu taki ładny widok, widzicie tutaj drzewa i tu taka mgła jest z słońcem. Fajnie to wygląda, mi się to podoba dosyć. No już chyba dojeżdżamy prawie tutaj na miejsce. No w sumie już niedaleko jest w sumie, bo yy, my jesteśmy tutaj. W lewo trochę bym się skręcić. I za torami w lewo. Czy przed torami? Nie, za torami. Jeszcze kawałek. W sumie nic nie jedzie, bo rogatki się nie zamkły. O, tam gdzie są te silosy duże, tam gdzie stoją właśnie, to tam do tego miejsca właśnie pojedziemy sprzedać tą naszą pszenicę. O, jeszcze kawałek tutaj i będziemy na miejscu. Aby pokonałem tą górkę. To jest właśnie ta górka, co wam wcześniej wspominałem. No ostatnio tutaj podjeżdżałem z dwoma przyczepami, to miałem problem podjechać. Yy, musiał mnie wspomóc tam pracownik z tej tutaj właśnie, z tego tutaj yy, magazynu, bo samemu miałem problem podjechać. Musiał mnie tutaj zaciągnąć na linkę, bo oj, było kiepsko, nie? Oj, coś ta brama się nie otwiera, nie wiem dlaczego. Może trzeba bliżej podjechać, czy co? O nie, to tak nie działa chyba. A może trzeba X-a wdusić? O, dobra. Jest otwarte. No już dojechaliśmy na miejsce, tu widzicie znak, tutaj trzeba przejechać przez wagę. Trzeba się zważyć najpierw ze zbożem, potem na pusto. To jest normalna sprawa. Tutaj zestawem ważymy gdzieś około, tu jest ile, trzynaście ton. O, trzynaście ton dziewięćdziesiąt dwa. Z całym zestawem. Tam pani tam zapisuje sobie w zeszycie. No i teraz podjadymy tutaj i wysypiemy, nie? Tu właśnie mruga, to chyba tutaj będzie w tym miejscu bodajże. O ile się nie mylę. O tak, to jest tutaj to miejsce. No i tu ładnie tutaj wysypiemy te zboże. Ustawię sobie spust na tył. O, syp. To musiał zrobić sobie na prawą stronę, może będzie lepiej.
Lewa strona. O, coś takiego. Musi się za-, zajarzyć. O, jest. No i leci zboże tu ładnie do sypu. O, coś tutaj kiepsko poszło mi. Jeszcze kawałek. Nie ogarniam tego całkiem. Nie wiem, czemu tak się dzieje tutaj. Czekajcie. Lewa strona. No może wiadomo tam obok, może pójdzie lepiej to, albo odwrotnie wiadomo. Bo coś mi tu nie chce załapać. O, tu lap, łapie lepiej. No i gitara. Znaczy tam coś się nie działa, coś popsute jest tutaj. I tędy chyba pójdzie lepiej. Zatkane sito chyba tam mają. Aha, czekajcie, to nie do tego miałem sypać. Bo chyba wsypałem do silosa. Czekaj, bo coś tu mi nie pasuje. Co żeśmy tu narobili? Ja żebym tego zboża nie sprzedał, tylko żebym wsypał do kolejowego silosa chyba. Tak mi się wydaje. No, jest paranoja, że tak powiem tutaj. Coś tutaj się nie zgrało. Wynajmij pociąg trzeba weź odwieźć. Aha, no do tego sypali chyba. No co tu się stanęło i co ja bym teraz zrobił najlepszego? Nie mam pojęcia. Yy, zboże mamy tam mieli, to czyli chyba się wsypało do tego. Aha, dobra, to już wiem jak to naprawić. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. No to taki nierozgarnięty odcinek, że tak powiem. O. O. To jest pszenica naładowana. Ja bym tutaj pokręcił coś, bo tutaj chyba jest na rozładunek to pszenica. Jednak trzeba sypać tutaj. Tu się sprzedaje w tym miejscu jednak. Ale coś kurde, nie idzie tego sprzedać. Nie chcę przyjąć.
Czyli to bym musiał bardziej tej strony się podjechać. O. No dobra, jednak nieudany tutaj sprzedaż zboża wyszła niestety na tym odcinku. No także do zobaczenia, widzowie, w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.